Cześć, właśnie fajna sytuacja się przydarzyła, żeby Wam pokazać, jak wygląda kabel, jak ktoś szarpał kostką na siłę i po prostu nie utargał za mocno. Na górze widać dobrze te skrzydełka, które naciskam wiertełkami, aby wysunąć pina z kostki. Na dole, o, światło zgasło. Na dole jest gumka. Aj. Na dole jest gumka, która uszczelnia pin z kablem w kanale kostki. Właśnie w tym kanale. O, teraz go dobrze widać. Ona jest bardzo ważna, ponieważ dzięki niej woda się nie dostaje do kostki i uszczelnia ją. Ja to i tak smaruję takim smarem do zacisków hamulcowych, do gumy. Żeby tam nic się nie działo, jak już to poskładam. Ale patrzcie, jak jest rozdziabiony kabel. Wyostrzy. O, mniej więcej widać, o co chodzi. O. Patrzcie, ile włosków już jest wyłamanych. Ten kabel jest już lekko podśniedziały. No i dobrze, że to akuratnie teraz się przy przekładaniu kostki ujawniło. Zaraz go końcówkę, czyli tego pina porozginamy, wyciągniemy ten kabel, obetniemy i zarobimy na nowo. I nie wytrzymałem jednak, dzisiaj przekładam tą kostkę. Dzisiaj przekładam tą kostkę sobie. Jeden rząd kabli już mam przełożony. Postanowiłem, że pomimo tego, że zrobiłem sobie rozpiskę, to jednak przekładam kabel po kablu, żeby się nie pomylić. Wtedy będę miał pewność, że jest dobrze. Próbuję to troszkę rozplątać, żeby te kable były w miarę jeden po drugim nie posplatane, tylko szły obok siebie. No nie dziwić się, że ktoś, kto to produkował, czyli składał tą wiązkę, na pewno nie miał czasu, żeby się bawić z tym, żeby układać te ładnie kabelki koło siebie, smarować każdego pina. No myślę, że jak teraz będą piny posmarowane, pomimo tego, że kostka jest szczelna, to pod wpływem zmiany temperatur na pewno zbiera się tu wilgoć, czyli tak zwana rosa, i na pewno już nic się nie będzie działo z nią.
Szczerze mówiąc, to jestem bardzo ciekawy, chciałbym zobaczyć jakiś film, muszę poszukać, jak w ogóle produkuje się kostki. Takie, wróć, kostki, jak się składa kostki i instalacje we fabryce, jak to wygląda. I ciekawe, ile pracownik ma czasu, żeby poskładać taką kostkę, taką jedną wiązkę. Na pewno nie ma czasu się bawić z tym i smarować tego. Mają być tylko przejścia w obwodach, obwody mają być pozamykane i tyle. No patrzcie, jak dobrze to... No, super, że akuratnie teraz się dało to wyczaić. Być może gdybym nie przekładał tej kostki, to by jeździło jakiś czas. Ale pewnego pięknego dnia, gdy akuratnie bym się wybrał na wycieczkę i cieszył się przejażdżką, niestety coś by przestało działać. Później sobie sprawdzę w ogóle, gdzie ten kabel idzie z tej kostki, czy do sterownika silnika, czy gdzieś indziej. Aha, jeszcze a propos mojej prośby, jeśli nie będę kupował już żadnych, nie podawajcie mi żadnych namiarów na te klucze do pinów, bo to nie ma sensu. Tymi gwoździkami naprawdę robi się bardzo fajnie. Ja wiem, że ktoś może powiedzieć, że 30 zł to żadne pieniądze za te klucze, które tam leżą. No ale moim zdaniem to i tak za dużo za nie. Gdyby były lepsze, to na pewno bym je kupił i droższe. Ale nie ma po prostu w internecie, jest tylko to, co można tam zobaczyć. Kiedyś miałem taki katalog z firmy Hazet. Spróbuję dzisiaj na internecie zobaczyć. Jeśli tam będzie coś ciekawego, to sobie zamówię te klucze do pinów, do kostek. Dobrze. Ja przykładam sobie dalej na spokojnie. Muszę wymienić tego pina i zarobić go na nowo, ten kabel. Na razie.